Cześć, witajcie na moim kanale w kolejnym grudniowym vlogu. Na samym początku możecie zostawić łapkę w górę i zapraszam Was do oglądania dalej. Czternaste okienko w Lindt, czternastka jest tutaj, małe okienko i dzisiaj jest niebieska kulka. Coś ostatnio ciągle jest ta kulka i dzisiaj jest maseczka, e, tym razem jest to maseczka e, granat czekolada. piętnasty dzień grudnia, najpierw Lindt, małe okienko i dzisiaj jest kulka, tym razem e, taka złota, więc to jest pewnie biała czekolada. A drugi kalendarz dzisiaj kryje się w nim o coś malutkiego. I jest to do mycia się. Dzisiaj otwieranie kalendarzy na świątecznym tle. Za mną jest choinka, a tutaj mam już kalendarze i będę je otwierać. Najpierw zacznę od tego i dzisiaj w nim o, kolejna maseczka, tym razem e, mleko i miód. I szesnastka, gdzie jest szesnastka? O, dzisiaj większe okienko i dzisiaj jest cuks czerwony. Mam już choinkę w tym roku. Jest za mną, już są nałożone lampeczki i tutaj mam e, bombki, e, cztery opakowania e, i będę robić w kolorze e, czerwono-srebrnych. E, mam takie szklane, e, takie małe i takie e, duże. Mam nadzieję, że mi e, tyle starczy i zabieram się za ubieranie. Te bombki nie mają żadnych sznureczków, ale mam do nich e, takie e, zawieszki i dobrze, że nie muszę nawlekać e, na żadną nitkę, ale mam nadzieję, że mi się nie stłuczą, e, bo te małe to tak e, słabo się trzymają e, właśnie na te haczyki.
Skończyłam ubierać choinkę. Czy jesteście gotowi, aby zobaczyć efekt końcowy?
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Mam nadzieję, że tak, więc chodźcie zobaczyć.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Będę pakować prezenty, do tego posłuży mi taki papier w ubrania, więc ja zabieram się za pakowanie.
Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Zabrakło mi papieru, mam już drugi, tym razem taki Merry Christmas i pakuję dalej.
Prezenty zapakowane. Udało mi się, mimo że za bardzo nie wychodzi mi pakowanie, no to e, tym razem udało mi się. Zobaczcie, tak to wygląda, nawet cukierka zrobiłam. siedemnasty dzień grudnia, więc co to oznacza? Otwieranie kalendarzy. E, siedemnastka jest w tym miejscu i dzisiaj jest e, złota kulka. Teraz ten woreczek wypchany. No ciekawe, co tam się w nim znajduje. I otwieram. O, dzisiaj jest coś słodkiego i jest to e, takie czekoladki. Osiemnastka, osiemnastka jest w tym miejscu i dzisiaj jest niebieska kulka. Jest coś wypchanego mocno. O, co to jest? I są to rajstopy. Dzisiaj już jest dziewiętnastego grudnia, już w tym tygodniu, w sobotę jest Wigilia. Teraz otworzę kalendarze adwentowe. Już coraz mniej zostało tych okienek. Dziewiętnastka jest tutaj. Troszkę większe okienko. Oj, dzisiaj czarny cukierek, czyli pewnie gorzka czekolada. Zobaczcie, jaki on jest wypchany. No ciekawe, co to jest.
Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings
Różowego. Patyczki do uszu. Zostało już tylko cztery dni do świąt. Bardzo szybko to leci. E, teraz otworzę kalendarz z Linda i dzisiaj jest czerwona kulka. W woreczku dzisiaj. O, dzisiaj jest pomadka. Taka. Ja już bym chciała zakończyć tego vloga. Mam nadzieję, że wam się spodobał, ale jeszcze przedtem chciałabym wam złożyć życzenia świąteczne teraz, bo dopiero kolejny filmik będzie dwudziestego siódmego grudnia. Na samym początku życzę wam dużo zdrowia, spokojnych, spędzonych świąt w gronie rodziny, smacznego jedzenia. Dajcie znać, jaka jest wasza ulubiona potrawa wigilijna i świąteczna, e, fajnych prezentów, e, dużo śniegu, żeby wam nie stopniał. E, zostawcie dużo łapek w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!